Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy live z ekspertem, pierwszy po wakacjach, zaczynamy bardzo ważnym tematem M P U. A w tej sprawie dzisiaj moim gościem, moim specjalistą, moim ekspertem jest pani magister Joanna Małolepsza-Mitko. Witam Cię, Jasiu.
Witam Iwona, dzień dobry wszystkim Państwu.
Dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie. Powiem teraz kilka słów o Tobie i przejdziemy do, do sedna sprawy. Joanna Małolepsza-Mitko, psycholog, pedagog, doradca M P U, doradca do spraw uzależnień. Prowadzi konsultacje psychologiczne, sesje coachingowe, kursy prewencyjne, współpracuje z niemieckimi kasami chorych, urzędami takimi jak Arbeitsagentur oraz Jobcenter. Prowadzi gabinet psychologiczny w Berlinie. Prawda?
Zgadza się, dziękuję za przedstawienie.
<laughs> Powiedziałam, powiedziałam wszystko, co wiedziałam. Więc zaczynamy. Asiu, co to jest M P U?
M P U to jest skrót od Medizinisch-Psychologische Untersuchung, czyli badanie medyczno-psychologiczne. Jest to instrument Wydziału Komunikacji, tak zwanego po niemiecku Führerscheinstelle, urzędu, który jakby ma wątpliwości co do tego, czy dany kierowca, dany, dana osoba potrafi rozdzielić tą jazdę od na przykład od brania narkotyków czy zażywania alkoholu i właśnie takie badanie jest przydzielane przez urząd. No właśnie, więc
Najpierw mamy do czynienia, rozumiem, z policją, która zatrzymuje nas za wykroczenia. Okazuje się, że mamy albo alkohol we krwi, czy też w wydychanym powietrzu, powietrzu, albo jesteśmy pod wpływem narkotyków, albo z jakich przyczyn jeszcze?
No właśnie, ten alkohol, jakby tutaj statystyki nam wskazują, że najczęstsze powody, dla których klienci mają przydzielane to badanie M P U, to są, to jest alkohol, to jest około trzydzieści pięć procent. Następna grupa to są narkotyki i leki i trzecia grupa to są wykroczenia drogowe za punkty karne, czyli jest prowadzony taki rejestr punktów karnych we Flensburgu. Jeżeli tych punktów karnych jest osiem, no to też tutaj możemy liczyć na to, że takie badanie będziemy musieli odbyć. No i na, najczęstsze powody zdobywania tych punktów karnych to jest przekroczenie prędkości, ale też są inne powody, na przykład jazda na czerwonym świetle, czy jazda z komórką, czy nietrzymanie odległości do pojazdu poprzedzającego, czy różne inne takie nieprawidłowości.
Czy po prostu przekroczenie prędkości, prawda?
Tak, przekroczenie prędkości jest tutaj na pierwszym miejscu.
Mamy ciężkie nóżki. Okej. Co zrobić, gdy stracimy, stracimy prawo jazdy w Niemczech? Od czego zacząć? Jakie procedury należy wykonać? Gdzie się udać?
No właśnie, jeśli stracimy to te uprawnienia do prowadzenia pojazdu, które są odebrane na drodze sądowej, to wtedy jednocześnie toczy się też postępowanie administracyjne, bo to właśnie to Führerscheinstelle, ten urząd, on decyduje o tym, czy będziemy mieli te uprawnienia przywrócone, czy nie. Dlatego należy złożyć wniosek o ponowne wydanie pozwolenia na prowadzenie pojazdu. Ten wniosek, no właśnie, czasami, znaczy przede wszystkim należy skontaktować się z kancelarią adwokacką. Tutaj współpracujemy z panią doktor Kamilą Matis z Frankfurtu nad Odrą. W języku polskim się odbywają te, to doradztwo.
Konsultacja.
I wtedy należy ustalić, jakie kroki należy podjąć, aby te uprawnienia jak najszybciej odzyskać, ponieważ jest jeszcze coś takiego jak szperę, czyli czas, kiedy nie możemy złożyć tego wniosku. On jest przydzielany na okres powiedzmy od pół roku do jedenastu przeważnie miesięcy z reguły, ale może być też dłużej, do pięciu lat. I to znaczy, że w tym czasie nie można się starać o odzyskanie tych uprawnień, czyli należy skontaktować się z tą kancelarią po to, aby skrócić ten czas, być może tego szperę, to jest jedna rzecz. Po drugie, należy złożyć wniosek i to też jest też kwestia indywidualna, kiedy to robimy, bo jeżeli jest klient jechał pod wpływem alkoholu czy narkotyków, to ma tak zwaną abstynencję, musi uczestniczyć w programie abstynencyjnym, jest to bardzo ważny wyznacznik, żeby otrzymać pozytywny wynik na badaniu.
Mhm.
No i wtedy ten wniosek składamy na trzy miesiące przed badaniem M P U.
Egzaminem.
Tak.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że sam wniosek złożony nie uprawnia nas do tego, żeby nam y, przywrócono prawo y, poruszania się po drogach.
I
To jest cały proces.
no,
Wniosek rozpoczyna proces.
tak, wniosek rozpoczyna proces, same uprawnienia się nie wrócą. Wielu klientów nie wie o tym i myśli właśnie, że jeżeli już ten okres szpery, tej blokady im minie, to mogą poruszać się po niemieckich drogach.
Mhm.
Niestety nie, po jakimś kolejnej kontroli, po kolejnym jakimś wykroczeniu okazuje się, że jechali bez pozwolenia na prowadzenie pojazdu, czyli dopuścili się kolejnego czynu karalnego.
Nie mogę. Wykroczenie.
No i niestety no, konsekwencje są kolejne, kary pieniężne, więc dlatego tak ważne jest, żeby wybrać odpowiednią osobę, która Państwu doradzi. I to jeśli chodzi o adwokata, jeśli chodzi o abstynencję, my tutaj w gabinecie zajmujemy się ustalaniem programu abstyn-, abstynencyjnego, przygotowaniem do badania, po to właśnie, aby jak najszybciej te uprawnienia odzyskać.
Mhm. I jak przygotować się do badania? Co należy zrobić? Jak należy to zrobić, żeby było skutecznie?
No przede wszystkim zacząć jak najszybciej, czyli już w momencie, kiedy jest ten okres szperę, czyli tej blokady, można już zacząć przygotowywać się, czy to poprzez uczestnicz-, uczestnictwo w tym programie abstynencyjnym i poprzez przygotowanie do tego badania, ponieważ dzieje się to wszystko w, jedna, w tym samym czasie.
Mhm.
Nie warto czekać na ostatnią chwilę, ponieważ zmiany, o których mówimy w trakcie przy-, przygotowania, czyli co się zmieniło w naszym życiu, w naszym myśleniu, w naszym działaniu, tak, w podejściu do tego, co się wydarzyło, no to to wymaga czasu.
W naszym podejściu, tak? Mhm.
Te zmiany nie dzieją się z dnia na dzień, dlatego ten program przygotowania do badania również dla naszych klientów trwa około rok czasami, jeżeli są to sprawy, które mm, są związane z roczną abstynencją.
Mhm. Mhm. Nie tylko od alkoholu, ale również od narkotyków, prawda? Te programy abstynencyjne dotyczą jednego i drugiego przypadku.
Tak, tak. I tu, tak, narkotyków również.
Mhm. Mhm.
Em, tutaj właśnie ustalamy to na pierwszej konsultacji. E, ważne jest, żebyśmy otrzymali od klientów, prosimy ich o przesłanie dokumentacji i wtedy analizujemy te akta i na tej podstawie przeprowadzamy pierwszą rozmowę mm, konsultacyjną, na której też przeprowadzamy różne testy na temat ym, stylu picia alkoholu i sp-, i zażywania narkotyków, Jakby wszystko dzieje się zgodnie z wyznaczonymi kryteriami, takimi kryteriami, jakimi pracują też psychologowie podczas badania.
Uchyl nam troszkę rąbka tajemnicy i powiedz, co powoduje, co jest główną przyczyną tego, że osoby decydują się na jazdę po pijanemu, też pod wpływem narkotyków. Co jest naj, naj, najczęstszą przyczyną?
Mhm. No, to są bardzo różne sprawy, ale mm, często jest tak, że jeśli chodzi o mm, zażywanie na przykład narkotyków, marihuany, to często jest tak, że nie jest to jednorazowa konsumpcja, tylko jest to mm, jakby zażywanie tych narkotyków już od dłuższego czasu.
Notoryczne.
Są klienci, co już pierwsze swoje, powiedzmy, konsumpcje mieli w wieku siedemnastu lat i gdzieś się to wszystko nasiliło, ta regula-, regularność się zwiększyła, ten styl zażywania się zmienił, no ale często też to wynika, że z tego, że w życiu klienta działo się wiele różnych sytuacji, które go obciążały.
Mhm.
Były to takie trudne sytuacje w ich życiu, związane ze zmianą pracy, z przeprowadzkami na przykład z Polski do Niemiec, czy różne sytuacje, na przykład rozwód, czy inne takie życiowe, czy choroba bliskiej osoby i to powodowało, że oni no więcej albo byli bardziej zestresowani i odreagowywali też te sytuacje stresowe poprzez ten alkohol.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często jest też tak, że ulegali wpływom osób, osób ze swojego otoczenia.
Mhm.
No i to, to właśnie to jest też takie ciekawe, ponieważ jak rozmawia, jakby jest ta rozmowa z psychologiem podczas badania, to bardzo ważne jest, przygotowując się do badania, żeby dotrzeć do tych czynników wewnętrznych, czyli to, co leży w nas, jakie są przyczyny tego właśnie sięgania po, po alkohol czy po Takich Tak,
Mhm. Zachowań, tak? Czyli nie chodzi tylko o to, żeby zlikwidować skutki, ale żeby też dotrzeć, co było powodem, tak? I walczyć właśnie z tą przyczyną, która spowodowała takie zachowanie i doprowadziła do takiego stanu, do takiego momentu.
Tak. Dokładnie, czyli nie mówimy o tym, że na przykład koledzy mnie namówili, czy no wiadomo, to też, to są też przyczyny, tak, ale tu chodzi o te wewnętrzne, czyli że ja sobie na przykład nie radziłem wtedy z tą trudną sytuacją, tak, i jakie alternatywne metody radzenia sobie teraz wypracowałem, wypracowałam.
Mhm. Mhm.
Ja tu mówię bardziej do mężczyzn, ponieważ większość os-, klientów naszych i osób w ogóle, które tracą prawo jazdy, to są mężczyźni, tak.
Mhm. To jednak faceci niestety. Okej, to jednak faceci. Dobrze, proszę powiedz, Asiu, jeszcze taką rzecz. Czy jeżeli nie jesteśmy niemieckojęzyczni, czyli jeżeli nie władamy językiem niemieckim na tyle dobrze, żeby samemu podjąć się wzięcia udziału w egzaminie, co należy zrobić?
No właśnie tu bardzo dużo pytań pojawiło, pojawia się na ten temat. Ja też nagrałam specjalnie taki osobny film na kanale na YouTubie Malolepsza Praxis i to jest tak, że nie ma, nie stoi nic na przeszkodzie i żeby podjąć, żeby przystąpić do tego badania, tylko należy zaznaczyć we wniosku z urzędu, który otrzymamy, bo urząd nam wysyła informację, żeby wybrać sobie Begutachtungsstelle, czyli miejsce, gdzie to badanie się będzie odbywać i dodatkowo należy zaznaczyć, że Państwo sobie życzą takiego tłumacza i ten tłumacz jest zamawiany z urzędu.
Tak.
To jakby nie ma możliwości, że Państwo sobie wezmą jakąś osobę, która jest tak, znajomi, czy nawet osoba, która jest tłumaczem z zawodu, no nie ma takiej możliwości, to urząd organizuje taką bezstronną osobę i koszt też takiego tłumacza to jest około trzysta do trzystu pięćdziesięciu euro.
Ze swoim znajomym tłumaczem przyjdziemy, tak? Czyli po prostu. Mhm. A koszt całego kursu przygotowania do M P U i egzaminu?
Koszty kursu i egzaminu, to wszystko też jest uzależnione od tego, czy jest abstynencja, czy nie. Średnio koszt to jest około, dwa, myślę, że około dwóch i pół tysiąca euro, żeby to, to wszystko, te koszty tutaj uregulować, czyli koszt, koszt ustawienia tego badania.
Zapłacić po prostu. Mhm. Mhm. Czyli, czyli całkiem sporo, nie warto, prawda?
Tak, całkiem sporo, nie warto i często też te sprawy się bardzo ciągną i pieniądze to jest jedna rzecz, ale druga czas. Czasami te sprawy trwają rok, dwa, trzy, to się naprawdę ciągnie i klienci są sfrustrowani, jeżeli nie są dobrze poinformowani, bo nie wiem, rozmawiają, bo kolega miał taką sytuację, czy gdzieś coś przeczytali.
Mhm.
No, każda sprawa wymaga, żeby się indywidualnie nad tym pochylić, dlatego też zapraszamy na takie indywidualne, bezpłatne pierwsze konsultacje.
Jest inna, indywidualna. Mhm.
Można zadzwonić i udzielamy takich informacji, co robić, jak robić, jak zacząć, jak i podjąć te pierwsze kroki.
Kroki, czyli warto zadzwonić zawsze do specjalisty, żeby skonsultować, tak, i żeby dowiedzieć się, co po kolei zrobić, żeby jak najszybciej przystąpić do egzaminu i odzyskać swoje uprawnienia. Powiedz, Asiu, jeszcze proszę, na jakim kanale, na jakiej stronie, pod jak, na jakim adresie można Was znaleźć?
Podam stronę internetową w w w kropka malolepsza minus praxis kropka d e. Na tym portalu internetowym można się skontaktować poprzez formularz, czy odnaleźć numer telefonu, albo też mailowo malolepsza minus praxis at web kropka d e. Odpowiadamy jak najszybciej jest to możliwe. Oddzwaniamy też, więc można zostawić wiadomość na, auto, w automat, na sekretarce tam na, dzwoniąc, więc jakby tutaj kontakt jest no, przez różne kanały możliwy.
Mhm.
Można, można z Wami się skontaktować. Czy wszystkie osoby, które pracują w Twoim gabinecie z Tobą, pracują czy też współpracują, są polskojęzyczne?
Mm, nie, nie wszystkie. <laughs> Mamy też, czyli tak, większość osób w zespole, pozdrawiam w ogóle cały zespół. Są osoby, które obsługują klientów i w języku polskim, i w niemieckim, więc jest i taka, i taka możliwość.
Ale nie należy się stresować, jak dzwonimy do gabinetu, że odbierze niemieckojęzyczna osoba i nie zostawimy wiadomości. Nie.
Nie, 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 nie należy się tutaj obawiać. Też jakby my głównie też pracujemy online, ale też jest możliwość tutaj tak, odbywania takich, takiego przygotowania szkolenia no, w języku, no też stacjonarnie w gabinecie w Berlinie i też przygotowujemy różne takie szkolenia. To już wkrótce wystartujemy ze szkolenia, z szkoleniami dla osób, które będą w tym programie rocznym abstynencyjnym, więc szykują się też rozszerzanie ofert właśnie w trosce o to, żeby jak najlepiej tutaj klientów jeszcze przygotować do tego badania.
Zmiany. Zadowolić klienta, który lubi online, ale zadowolić również klienta, który potrzebuje kontaktu z żywą osobą, a nie z monitorem i wizerunkiem, prawda? Bo to też dla niektórych jest bardzo ważne.
Dokładnie tak.
Mhm. Asiu, to jeszcze krótkie pytanie. Oprócz badań, kursów, szkoleń, przygotowania do M P U, czym jeż-, w czym jeszcze się specjalizujecie?
Głównie to tak, konsultacje psychologiczne. Klienci dzwonią w różnych sprawach, czy to terapie indywidualne, czy konsultacje dla dzieci. Mamy też w zespole psychologa do spraw właśnie do dzieci. Naszą specjalizacją jest też doradztwo właśnie dla osób uzależnionych, ale nie terapia jeszcze, tak? To nad jakby jeszcze nie jest ten etap, żebyśmy my jakby wchodzili w taką głębszą terapię.
Mhm.
Poza tym są to sesje coachingowe, które są dofinans-, dofinansowane przez Urząd Pracy, przez Arbeitsagentur, Job Center. Współpracujemy też i prowadzimy
Również programy prewencyjne, prawda?
tak, programy prewencyjne finansowane przez Kasę Chorych na temat stresu, wypalenia zawodowego. Tak, to jest taka główna działalność.
Mhm.
Znaczy większość klientów obecnie tutaj kontaktuje się z nami w sprawie utraty uprawnień, jednak cały czas też ta działalność psychologiczna też się tutaj rozwija.
I bardzo fajnie. Okej. Mam nadzieję, że wyczerpałyśmy temat M P U. Przedstawiałaś też troszkę możliwości, troszkę, troszkę czy też całą działalność swojego Praxis. Fajnie, że macie konsultacje dla dzieci, ponieważ bardzo wiele osób po przyjeździe właśnie do Niemiec jako dorośli radzą sobie jakoś, natomiast dzieci mają problem, to świetnie, że o tym mówisz. Myślę, że jest to dobry temat na kolejny live. Ale ja tu jeszcze chciałam do naszych słuchaczy powiedzieć następującą rzecz. W Polonijnym Punkcie Informacyjnym ruszył program Czerwona Szpilka. Czerwona Szpilka to jest taki program, który ma jednoczyć wszystkie firmy polonijne w jednym miejscu, czy też promować się nawzajem, informować się nawzajem, po to, żebyśmy tutaj, żyjąc w Niemczech, mogli korzystać z usług, z produktów naszych polskich, polskojęzycznych rodaków, po to, żeby było nam wszystkim łatwiej, bezpieczniej przede wszystkim, bo jeżeli porozumiewamy się w języku polskim, ojczystym, macierzystym, to to wszystko zupełnie inaczej wygląda, jest łatwiejsze i jest zrozumiałe. Dlatego też jest mi bardzo miło, ponieważ Malolepsza Praxis jest już w programie Czerwona Szpilka. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ta nasza współpraca się ułoży tak bardzo fajnie i bardzo i długoterminowo.
Dziękuję.
Natomiast dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście pod live'em umieścimy stronę W W W i kontakt do Malolepsza Praxis. Dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Asiu, dziękuję Tobie, że byłaś moim gościem, przyjęłaś zaproszenie.
Dziękuję. Dziękuję Iwona, dziękuję wszystkim.
I widzimy się na następnym live'ie za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Do usłyszenia. Dobranoc.